Hejka, misiaki, tutaj Wika i zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj lecimy sobie z troszeczkę odklejonym odcinkiem, ponieważ chciałam wam nagrać vlog z zawodów, ale niestety mi to nie wyszło, więc opowiem sobie o zawodach, pokażę wam, co dostałam i tak dalej i zrobimy unboxing mojej torby. I główna rzecz dzisiejszego odcinka, czyli kupiłam wstążkę, zbierałam się od tygodnia, żeby to zrobić i robimy sobie Aesthetic Coquette bluzę. Także słuchajcie, mamy bluzę, moja bluza jest z Enrage i tak wygląda i no kosztowała dosyć dużo, więc mega chciałabym, żeby ta bluza przetrwała i mam nadzieję, że to wyjdzie bardzo ładnie. Czym ona się charakteryzuje, to zdecydowanie tym, że tutaj jest ściągacz na dole i po prostu możemy sobie to ściągnąć do swojego pasa, żeby ona mogłaby być podwinięta i żeby tej gumki nie było widać. I przez to ja ją uwielbiam i przez to byłam w stanie zapłacić za nią trochę, natomiast jak na, wiecie, polskie marki cena normalna, natomiast bluza, którą chciałam kupić właśnie z kokardkami, była w podobnej cenie, a ja nie chcę kupować kolejnej bluzy, więc spróbujemy zrobić coś z tej. Ja ogólnie ostatnio w ogóle mam taki mindset oszczędzania pieniędzy i tak dalej i staram się nie kupować ubrań, bo wiem, że mam dużo fajnych rzeczy w domu, ale też wiem, że część rzeczy, których nie noszę, jakby okej, poszły już, wyszły z mody czy cokolwiek, natomiast nie chcę po prostu kupować nowych i plan jest taki, że przerabiamy stare na coś nowego i coś modnego. W sensie ja nie mam jakiejś presji, że ja się muszę ubierać modnie czy coś, tylko po prostu jeśli wchodzi coś, co mi się podoba, to wiadomo, że to chcę. I tak dokładnie było z tą bluzą. <laughs> Więc bluza, o którą mi chodzi, ma właśnie kokardki tutaj. Znaczy nie, tutaj. Ma kokardki tutaj i tutaj ma napis. Mi się ten napis właśnie nie do końca podobał i naprawdę jedyna rzecz, dlaczego chciałam tą bluzę, to te kokardki. Dlatego właśnie robimy kokardki. I chodzi o to, że po prostu wszyjemy je sobie tutaj i nie uszkodzimy bluzy, jeśli ładnie to wszyjemy. Ja maszyny do szycia nie mam, będę robić to ręcznie, więc jeśli też marzy wam się taka bluza, to możecie zrobić to w domu. Także kupiłam sobie wstążkę i słuchajcie, 2 metry takiej ładnej różowej wstążeczki kosztowały chyba 3,20. Także mega polecam po prostu iść do jakiejś pasmanterii i wybrać wasz kolor wstążki, waszą szerokość. Ja wybrałam w miarę szeroką, ale nie jakąś bardzo, także we will see. Oglądałam mnóstwo, jak wiecie, jakichś tutoriali i tak dalej. <laughs> Także mam nadzieję, że ta wstążeczka mi wyjdzie. Natomiast zanim przejdziemy do robienia bluzy, chciałam wam też w ogóle opowiedzieć o zawodach i przy okazji zrobię wam unboxing torby i wtedy się zabierzemy za bluzę, ponieważ w ogóle takie fajne rzeczy wzięłam i tak fajnie sobie zorganizowałam torbę i tak bardzo chciałam wam to nagrać jakby na vloga, ale wstawałam o 4:00 i wiecie, jak to jest o 4:00, bo o 5:30 była zbiórka, także i tak się ledwo wyrobiłam. Także w ogóle mam nowy świetny sposób, który mogliście już zobaczyć na vlogu w Turcji i właśnie pakowanie wszystkiego w takie opakowania. Ja też tak zrobiłam, tutaj mamy Tutaj mamy strój i wszystkie potrzebne rzeczy, wiecie, 3 pary skarpet i inne takie rzeczy, bo jako że tańczę współczesny, to mamy ustalone rzeczy, które po prostu musimy mieć, ale też mamy rzeczy, które są mega wygodne, ponieważ rozgrzewki na korytarzach, próby na scenach, które jeszcze nie są umyte i po prostu chodzenie na boso i inne takie rzeczy, trzeba się na to troszeczkę zabezpieczyć, więc zdecydowanie też więcej takich ubrań pod kątem tych rozgrzewek, prób trzeba było wziąć pod uwagę. I w ogóle co do <laughs> jakby samego obiektu, w którym byłam, to czajcie to, że był tak ładny Dom Kultury, ponieważ to było w Warszawie i miał on szklane schody, wiecie, jakieś windy i tak dalej. I ja nie mówię, że to jest jakby jakiś prestiż wielki, natomiast patrząc na Dom Kultury w moim <laughs> mieście, naprawdę był mega ładny, miał kilka pięter, a scena była duża, widownia miała tak wygodne siedzenia. <laughs> To jest rzecz, ostatnia rzecz, którą bym oceniała, ale naprawdę mega były wygodne, bo siedziałam chwilę na schodach i miałam takie nie, tak mnie już boli kręgosłup, że idę na widownię i bardzo fajną widownię i bardzo fajną scenę mieli. Oprócz tego, czajcie, dostaliśmy taką swoją jakby szatnię, no każdy ma swoją szatnię, natomiast w naszej szatni nie dość, że była pełna luster, żebyśmy mogli robić próby w szatni i makijaże, i fryzury, i wszystko, to jeszcze mieliśmy okno, także mega fajna ogólnie przestrzeń i bardzo luksusowo można powiedzieć tam było, także mi się podobał jakby sam wystrój tego, gdzie byliśmy. Reszta mi się nie podobała, ale do tego za chwilę. Także dalej mamy oczywiście paczkę z jedzeniem. Tutaj są takie typowe snaki, które nie są ze zdrówek i których nie zjadłam. I mamy typową kosmetyczkę na rzeczy, jeśli chodzi o higienę osobistą i tak dalej, ale też mamy na przykład gumki, spinki i wszystko do robienia poszczególnych fryzur na poszczególne występy. Dalej lecimy coś, co ma każdy. Większość tancerzy ma zazwyczaj lakier albo jakiś właśnie spray czy coś. Ja mam suchy szampon, <laughs> ponieważ my tańczymy w rozpuszczonych włosach, więc nie potrzebuję zrobić, wiecie, slick back, tylko właśnie u mnie jest problem, że te włosy mają fajnie wyglądać tak mega świeżo, a ja nie mogłam ich umyć dzień przed występem, ponieważ by całe się puszyły i to by nie wyglądało tak, jak ma wyglądać. Dlatego taki sposób najlepszy. Coś, co zjadłam, ale to jest po prostu najlepszą opcją na takie wyjazdy, to są jabłka. Przysięgam, suszone jabłka kocham. <laughs> Jeśli chodzi właśnie o taką, wiecie, niskokaloryczną, żeby się nie czuć jakąś pełnym przed występem i w ogóle szczególnie, że jakoś te stroje muszą na nas wyglądać, ale jednocześnie nie być głodnym. Także mega polecam. Mamy kawę, pijam parę kaw, no bo <laughs> Wstawanie o 4 było ciężkie. Dalej, reszta rzeczy jest nieważna, tu są jakieś cukierki, inne rzeczy, bo parę osób w ogóle miało urodziny na tym wyjeździe. Jedna dziewczyna kończyła 18 i miała tort i to wszystko po prostu na tym turnieju, także to było <laughs> ultra słodkie. A jedna też, która nie występowała, zrobiła całe w ogóle opakowanie rogali i wszystkich nagrywała. Kocham w ogóle klimat jakby w miejscu, w którym aktualnie tańczę, bo w większości jakby grupach jest taka mega rywalizacja, też pomiędzy grupami szczególnie i zamknięte grupki jakby w każdych grupach i takie bardzo, nie wiem, mam wrażenie toxic społeczeństwo. I to jest w zasadzie pierwsza szkoła tańca, w której jestem i w której wszyscy są bardzo otwarci i bardzo przyjaźni. I to jest tak niesamowite, jak my się też zaczęliśmy integrować z innymi grupami, że naprawdę <laughs> cieszę się, że znalazłam takie miejsce. Więc lecimy dalej. Kolejna rzecz to jest torba, jaką dostałam. Bo ogólnie było tak, że część dostawała torby, część dostawała bidony. Ja bardzo chciałam dostać bidon, ponieważ był różowy, <laughs> ale nasza grupa dostała torby. Także mamy takie worki, I don't know, czy kiedykolwiek tego użyję, ale rzadko na turniejach zdarza się tak, że w sumie coś dostajemy, więc pod tym względem jestem miło zaskoczona. Ale no, tak jak mówię, turniej miał wiele minusów, więc też wam je zaraz opowiem i zabieramy się za bluza. To w sumie tyle, mam jeszcze jakieś książki i w ogóle, bo trochę czasu tam spędziliśmy. Także ja mierzę sobie naszą wstążeczkę i przy okazji wam opowiem w ogóle co do całego wydarzenia, <laughs> ponieważ czajcie to, że na ten turniej przyjechało 40 zespołów z 22 miast, około 560 osób. Zapamiętałam to, bo szczerze byłam zdziwiona, że w listopadzie już tyle osób ma gotowe choreografie. I u nas to w ogóle wyglądało tak, że my jakby robimy rok wcześniej choreografię i dopiero wtedy z nią jeździmy i podczas tego, jak jeździmy z jedną, to tworzymy następną. My występowaliśmy w kategorii Art Dance, była też kategoria jazz i inne formy. I słuchajcie, w ogóle wydarzyło się tak, że niektóre zespoły występowały w paru kategoriach z różnymi numerami i do tego było z 20 jury i część było młodych, część było starych i ich podzielili właśnie na starych i młodych, którzy dawali osobne wyniki. Także w jednej kategorii były jakby dwa różne podium. Było tak dziwne i najlepsze jest to, że pomimo tego, że te jakby jury było różne, to wyniki były mega podobne i niektóre, wiecie, tam zespoły zbierały po 5 jakichś nagród, a też w jednej kategorii nie było pierwszego miejsca, w jakiejś były dwa pierwsze, nie, dwa drugie, I don't know, ale wyniki były mega dziwne, ponieważ no było to przykre, patrząc na to, jak wiele zespołów przyjechało, jak ocenili to, że ktoś mógł zająć strasznie dużo nagród i okej, przyznaję, niektóre zespoły rzeczywiście były dobre i zasługiwały na te nagrody. Natomiast były zespoły, które robiły wiele rzeczy bardzo niedokładnie, nierówno, nie miały zaawansowanych kroków, a i tak znalazły się gdzieś tam wysoko. Więc pod tym względem się troszeczkę nie zgadzam, ale nie mi oceniać, <laughs> także tak to wyglądało. I też przyjechaliśmy mega rano i od razu poszliśmy na próbę, a potem nam się przez wiele godzin nudziło i jeszcze po w ogóle wszystkich kategoriach była godzina przerwy na gadanie tych sędziów, zanim my totalnie tam się dowiedzieliśmy, jakie są wyniki. Więc strasznie strata czasu, ale kto jeździ na turnieje, ten wie, że tak jest zawsze. <laughs> Oprócz tych wszystkich właśnie rzeczy typu ocenianie, nie mam pojęcia z jakimi kryteriami, to była taka sytuacja, że na przykład światła nam się nie zgaszały, a w naszej choreografii jest tak, że kiedy ja wchodzę, światła dopiero powoli powinny się zapalać, ponieważ ja zaczynam choreografię. I kiedy tańczymy w trójkę, ja i właśnie jeszcze dwie osoby i reszta już jakby leży na podłodze, bo skończyli swoje części, to to światło powinno się zgaszyć, kiedy my jakby kończymy tańczyć, muzyka już nie leci i wtedy to ma taki efekt. Tutaj nie miało, <laughs> więc no nie było za fajnie, ale podróż jakby sama po prostu ludzie i to, że tam byłam, myślę, że było bardzo fajnym przeżyciem. Zresztą w ogóle śmiesznie, bo dzisiaj mam próbę na scenie, w środę znowu tańczę na scenie i w piątek mam trening, a w poprzednim tygodniu też miałam właśnie nie dość, że treningi, to warsztaty, w tym potem miałam właśnie zawody i teraz mam z powrotem <laughs> kolejny występ, tylko tym razem w formie występu, a nie w formie zawodów, także przynajmniej przyjdą ludzie, którzy rzeczywiście chcą to zobaczyć i myślę, że to jest takie bardzo miłe uczucie, że ktoś przychodzi cię zobaczyć. <laughs> Więc tak, myślę, że jakoś się dzieje i też ja chodzę teraz na indywidualne, więc praktycznie codziennie mam treningi i jestem mega dumna, że się jakoś za to zabrałam. Dobra, nie gadamy już o tańcu, bo myślę, że mało kogo to interesowało. Także lecimy sobie z tym. Podzieliłam to na trzy części, ponieważ potrzebujemy dwie kokardki, ale chcę mieć jedną na zapas. Także mamy tutaj trzy części tej wstążki i chyba musimy je pociąć, ale I'm scared to do that right now. Także nie wiem, obawiam się, czy tego nie będzie za mało, ale czekajcie, bo tam pokazało, że trzeba to zawinąć wokół swoich palców raz, dwa, trzy razy. Potem zawiązać kokardkę. Okej, no to myślę, że tak będzie dobrze. Jak coś zepsuję, to już tego nie naprawię, więc I'm scared, ale lecimy. Mamy trzy, mamy trzy. Tu się kończy nasz trzeci. Dobra. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bierzemy nożyczki. Ja się boję. Teraz już nie ma odwrotu.
Let's go, mamy jedno. Tutaj musimy przyciąć drugie i chciałabym wam to pokazać. Pokażę wam. Ucięliśmy. Także mamy trzy równe części wstążki. Czemu trzy, a nie dwie? Ponieważ jedna zawsze może nie wyjść. I teraz, czy ja pamiętam, jak to się robiło? Nie do końca. <laughs> Także pierwsze takie spróbujemy na próbę. Bo z tego, co mi się wydaje, to wyglądało to mniej więcej tak, że owijamy to wokół palców kilka razy, po czym przekładamy to tutaj. Dobra, chyba za dużo razy owinęłam. Po czym przekładamy sobie to pod palcami. Po czym zaczepiamy to o to. Ale tak mamy tylko jedno to. Tak się prezentuje moja kokardka. Dobra, słuchajcie, ta kokardka nie miała tak <laughs> wyjść. To wiadomo, to można mocniej ścisnąć, natomiast nie chcę tego mocniej ściskać, ponieważ to nie miało tak wyglądać. I już sprawdzam, co zrobiłam źle. Wydaje mi się, że to musimy sobie dać w dół. Dobra, słuchajcie, robimy jeszcze raz.
Lecimy sobie raz, dwa, trzy. Robimy pod spodem. Let's go. Po czym jeszcze raz robimy i przekładamy sobie tutaj. Okej, okej. I tylko teraz robimy. I też robimy sobie tutaj. Siód. Teraz wciskamy. I ściągniemy do palców. Nie, to ściągnąłem. Następnie ściskamy to tutaj.
Rozwaliło się. Dobra, słuchajcie, kończymy ten odcinek. Mi to nie wyjdzie. Chyba nie robię tej bluzy. Elo. Wróciłam ze świeżą energią. Próbowałam to zrobić. Nie wygląda jak kokardka, ale wiem już, jak to zrobić. Więc wam pokażę i potem spróbuję jeszcze raz. Więc tak.
Ja się dajemy sobie tutaj, po czym przekładamy pomiędzy palcami i przekładamy tutaj po parę razy. Tak, żebyśmy mieli takie warstwy. Tak się prezentuje. Tak jak widzicie, to zrobimy na shortach. Także przekładamy sobie parę razy, żeby ta kokardka miała trochę objętość. I następnie przekładamy sobie tutaj dołem. O, i wyciągamy z przodu. I robimy wokół jeszcze raz pętelkę, żeby tę kokardkę ścisnąć. Jeszcze raz przekładamy. Po czym przekładamy sobie to pomiędzy naszą tutaj to, co chcemy zrobić i ściskamy najmocniej jak się da. Okej, następnie ściągamy <coughs> kokardkę z palców. Możemy ją wtedy jeszcze trochę docisnąć. I nasza kokarda prezentuje się w ten sposób.
Dobra, ja nie chciałam, żeby ta kokardka tak wyglądała, więc robię ją jeszcze raz. I będę robić tak długo, aż będzie wyglądała tak, jak ja sobie wymarzyłam, że będzie wyglądała. Dobra, przyjdę do was później, jak zrobię.
Uwaga, mi się to zaczęło wyglądać.